Witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Dzisiaj będę wam tłumaczył, jak grać w Kerbal Space Program. Jak zapewne wiecie, albo i nie wiecie, czy parę dni temu ta gra była za darmo na Epic Games Store. Or. No i nawet Lutel postanowił z nią zagrać, ale no miał problemy. Więc przychodzę wam tutaj z pomocą i wytłumaczę wam krok po kroku, co, o co tutaj chodzi. Przejdźmy do stworzenia nowej gry. To jest menu tworzenia tego gry. Tutaj, tutaj możecie wpisać nazwę waszego save'a, na przykład Kerbal sto jeden, bo tak nazwę tę serię. Tutaj mamy trzy tryby. Tryb sandbox, tryb nauki i tryb kariery. Na razie zajmiemy się trybem sandbox. Kolejne tryby nie są potrzebne. Inne pozostałe tryby omówimy później. Tutaj możecie sobie wybrać flagę. Weźmy na przykład... Ym, jeśli będziecie grzebać w plikach, to możecie też dodać swoje flagi. Nie, nie swoje flagi. Ta niech będzie ta flaga. Tutaj difficulty options polecam pozostawić na normal. No i co? Startujemy! Uuu. Jakby ktoś nie wiedział, to jest nasze centrum kosmiczne. Jak widzicie, jest tutaj wiele różnych budynków, ale dzisiaj zajmiemy się tylko niektórymi, ponieważ niektóre z tych budynków są zamknięte, gdyż są dostępne na trybach nauki bądź kariery. Więc na razie omówię te dostępne w trybie sandbox. To jest V to jest V A B. I to, to jest miejsce, gdzie budujesz po prostu rakiety. Do budowania rakiet przejdziemy później. To jest, to jest hangar lotniczy. To jest V A B, tylko że dla samolotów. Do niego też przejdziemy później. Launchpad i, i pas startowy to są miejsca, gdzie mogą pojazdy startować, odpowiednio rakiety i samoloty, co jest chyba nawet logiczne. E, tutaj mamy stację śledzącą, pozwala wam śledzić różne obiekty. Obiekty, wasze sondy i w ogóle cały układ kerbolski. A będą jakieś dziwne okienka czy coś, no oto prawdopodobnie to jest z moda. Oczywiście wszystkie mody macie podane w opisie. Dobra, przejdźmy dalej do ostatniego budynku naszej wycieczce, który jest kompleks, którym jest kompleks astronautów. Tutaj możecie rekrutować nowych waszych astronautów. No i w sumie tyle. Możecie ich jeszcze przebierać w różne śmieszne kombinezony. Bardzo fajne.
Mam nadzieję, że na razie wszystko wam idzie dobrze. Przejdźmy do V A B. Tutaj a możecie no, budować pojazdy z różnych części. Ścisk buduje pojazd na potrzeby naszego materiału. U, pewnie będziecie mieli teraz timelapse. A, a do tego, jak budować rakiety, to przejdziemy w następnym odcinku. Bo dzisiaj omawiamy tylko sterowanie. Sterowanie. To więc to jest nasza rakieta, możemy ją sobie zapisać, wystrzelić. Więc teraz omówmy po kolei różne rzeczy. Czy jak klikniesz R, uruchomisz napęd R C S. Na niego też będzie osobny odcinek. Wiem, planuję już dwadzieścia odcinków do przodu. Pod T masz system stabilizacji lotu, w skrócie S A S. S. Klawiszami Shift i Control możesz kontrolować ciąg o, o ten pasek z lewej. Wciskając klawisze W, A, S albo D możesz przechylać rakietę. Q i E mogą służyć do jej obracania. Klikając klawisz C możesz się przełączyć na widok z kokpitu. Bardzo ciasno tutaj. Tutaj. W kolejnym stopniu możesz uruchamiać a, albo ręcznie, klikając na przykład Activate Engine, albo używając stopniowania, a klikając spację. Tylko upewnijcie się najpierw, czy, czy, może, czy macie ustawiony ciąg. Wspomniesz, wspomniesz, że strzałkami możecie kontrolować kamerę, tak samo plusem i minusem. A możecie po prostu używać do tego myszki, odpowiednio prawego przycisku i scrolla. Pod M macie mapę pokazującą, no, gdzie lecicie. Stopniujemy także za pomocą Q, o czym już, znaczy spacji, o czym już też wcześniej wspomniałem. Kolejną rzeczą, której warto wspomnieć, to jest szybkie włączanie lub wyłączanie silników. Możecie włączyć lub wyłączyć z, szy-, szybko, zamiast poczekać na tym, wciskając Shift lub Control, możecie szybko kliknąć Z na maksymalny ciąg albo X, aby całkowicie wyłączyć.
Jeśli, jeśli na waszej orbicie, czy na, na tej niebieskiej linii, wciśniecie prawy, lewy przycisk myszy i klikniecie Add Maneuver, to, to możecie ustawić manewr. O, możemy ustawić sobie na przykład, nie wiem, taki, powiedzmy. Możemy też usunąć panele. Oczywiście mógłbym to przypisać do przycisku, ale to będzie wraz z tym, jak budować rakiety. Więc możemy sobie spokojnie poczekać. Możecie się, pozwolę wam chwilę rozkoszować się widokiem. O, co no tak. Możecie ze swoimi kamratami wyjść. Wyjść, używać R C S-ów. Normalnie poruszacie się w, wsadem. A, a tutaj Shift Control zmieniam zadania, bo nie, nie, nie dają siły ciągu, tylko i tylko ten, jak to się nazywa? Tylko pozwalają na ruchy góra-dół. Normalnie się poruszacie wsadem, Q i E to obrót. Jak mówiłem, to już wszystko wiecie. Spójrzcie tylko, jaki Jeb jest podekscytowany. To tak jak ja, kiedy zobaczę, że, że mój film zdobył więcej niż sto wyświetleń. No, trzeba wrócić do statku. Tutaj do, przy E V A, no to wszystkie przypis, przyciski są opisane. I akcje z Kerbalem są omówione pod prawym przyciskiem myszy. Możecie zrobić różne rzeczy. Lepiej tego przycisku nie klikajmy, ok? O, tutaj wszystko opisane i jeśli chcę się chwycić, no to wciskam F. Teraz B. I jestem w środku.
Ta muzyka. I kolejny protip, jeśli chodzi o manewry, to zamiast ryzykować swoje życie, klikając przyciski w większości, mniejszości ci by ustawić time warp i oba i ryzykować życie, że przestrzelicie miejsce manewru, to możecie po prostu kliknąć o ten guziczek. Za, za pięć sekund odpalamy silniki. Za cztery, za trzy, za dwie, za jedną, teraz. Ja trochę przesadziłem. Aj, no dobra. Hmm. Teraz ten moduł orbitalny nie jest nam potrzebny, więc możemy go spokojnie odłączyć. Ptrz.
Uwaga, proszę Państwa, za chwilę wejdziemy w atmosferę. Już możecie spostrzec, że osłona robi się taka czerwonawa. To oznacza, że się nagrzewa z powodu oporu atmosferycznego i tutaj substancja ochraniająca, substancja termiczna się zużywa, co znaczy, że wchodzimy w atmosferę i dokonujemy hamowania, a za chwilę będą widoczne płomienie, w... nie, znaczy plazma. Po co komplikować coś, co jest już skomplikowane? Oho, o wilku mowa. O. Wylądowaliśmy. Możemy wyjść. Wyjść, pospacerować, poskakać. Posadzić flagę, że tu byliśmy. No, wszyscy są szczęśliwi. Możemy wracać do pojazdu. Chodźmy. I możemy w końcu odzyskać ten pojazd. Jeśli nic po drodze się tobie nie stało, no to gratulacje. Właśnie nie dokonałeś swojego pierwszego lotu w Kerbal Space Program. Uf, dzisiaj no to już dziękuję za uwagę. Dedykuję ten film, jak wspomniałem, jak dla Lutela. Dla, mam nadzieję, że pomogę się tobie, pomogę tobie dostać na księżyc. Widzimy się w następnym odcinku. Bye.